W dzisiejszym odcinku Krypto Ogłoszeń wspomnimy o przedwczesnym zamknięciu fazy testów beta Valea Exchange. Opowiemy o nowym metaversie w Sandbox oraz poinformujemy, jaka kwota została zebrana na platformie Polkastarter od początku jej działalności. Witam Was serdecznie na kanale Krypto Ogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Jeżeli materiał uznajcie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Ja tylko jeszcze przypomnę, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, po takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy! Gravity Finance zintegrowało funkcję Chainlink Automation na sieci Polygon, aby pomóc swoim użytkownikom zautomatyzować zadania DeFi i bezproblemowo zarządzać zaawansowanymi strategiami. YouTuber U G German, który ma ponad czterdzieści siedem milionów subskrybentów, zbliża się do wypuszczenia swoich tokenów fanowskich na X C A D. Jest to największy twórca, który wyda swoje tokeny w tym ekosystemie. Więcej szczegółów dotyczących tokenów U G zostanie przekazanych w przyszłym tygodniu. Aktualizacja adopcji Chainlink. W zeszłym tygodniu zostało przeprowadzonych dwanaście integracji usług Chainlink w łańcuchach Arbitrum, Ethereum i Polygon. I P F S jest już teraz obecny na Bluesky. Do tej pory I P F S był dostępny tylko na Twitterze ze względu na fakt, iż media społecznościowe wciąż się zmieniają. To I P F S wierzy, że obecność w różnych mediach będzie korzystna dla całej społeczności, ekosystemu i mar-, i marki I P F S. Valea Exchange zależy bardzo na przejrzystości, dlatego właśnie Valea opublikowało obszerny artykuł dotyczący wczesnego zamknięcia fazy beta. W artykule załączonym do tweeta zostały przedstawione przyczyny tego ruchu oraz poruszono wątek dotyczący przyszłości Valea. Tencent Cloud łączy siły z Injective, aby wspierać twórców aplikacji w ekosystemie Injective. Ta współpraca ma na celu przyczynienie się do rozwoju ekosystemu Injective. Na samym początku wsparcie uzyskają programiści biorący udział w Injective Global Virtual Hackathon. Tencent Cloud jest wiodącym dostawcą usług w chmurze. Co ciekawe, firma Tencent jest producentem aplikacji WeChat, czyli najczęściej używanego komunikatora w Chinach. Publiczny testnet SecretSwap jest już aktywny. Start testnetu oznacza początek kluczowej fazy testowania i zbierania opinii od użytkowników SecretSwap. W przypadku pozytywnej weryfikacji testnetu SecretSwap, projekt zapowiada szybkie wdrożenie aplikacji na sieci głównej. Sandbox przedstawia Meloverse, czyli metaverse zainspirowany pomysłem jednej z gwiazd N B A. Meloverse jest futurystyczną metropolią zbudowaną w księżycowym kraterze, wypełnioną minigrami. BitTorrent Chain jest teraz obsługiwany przez Swift AllChain Bridge. Swift Blockchain to platforma, która pozwala użytkownikom handlować, inwestować i przeprowadzać transakcje. Można powiedzieć, że wspomniana platforma oferuje swoim użytkownikom po prostu kompleksowy pakiet usług. DeFiChain ogłasza uruchomienie swojej nowo przeprojektowanej strony internetowej. Nowy interfejs został stworzony w taki sposób, aby lepiej przedstawiał historię DeFiChain i umożliwiał każdemu użytkownikowi łatwą nawigację i ułatwił wejście do ekosystemu DeFiChain. Polkastarter stwierdza, że ich osiągnięcia mówią same za siebie, a mianowicie platforma Polkastarter umożliwiła zebranie ponad czterdziestu dziewięciu milionów dolarów dla stu jedenastu projektów. Polkastarter podkreśla, że tworzenie aplikacji w świecie Web trzy nie jest łatwym zadaniem, ale twórcy mogą liczyć na ich wsparcie.
Bitget Academy współpracuje z Secure Digital Markets. S D Markets jest wiodącym kanadyjskim brokerem aktywów cyfrowych. Bitget Academy wraz ze swoim partnerem postarają się odkryć najbystrzsze umysły branży blockchain i spróbują ukształtować przyszłość tej technologii. Klaytn wspomina ostatnie wypalenie swoich tokenów. Do tej pory spaleniu uległo ponad pięć miliardów tokenów Klay, co stanowi około pięćdziesiąt procent całkowitej podaży tokenów tego projektu. Zespół Klaytn zobligował się do dalszego monitorowania podaży swoich tokenów i reagowania w razie potrzeby, aby utrzymać równowagę całego ekosystemu. AvelyFinance postanowiło otworzyć własne repozytorium GitHub, aby uczynić działanie swojego protokołu bardziej przejrzystym i ułatwić jego badanie programistom i ekspertom. Tenset kontynuuje skup i palenie swoich tokenów. Zespół Tenset tym razem dokonał zakupu stu tysięcy tokenów Tenset na strategicznych poziomach cenowych. Skup i palenie tokenów Tenset jest realizowane, aby chronić wartość i zmniejszać całkowitą podaż wspomnianych tokenów. Sam projekt Tenset podkreśla, że dba o stałą, długoterminową deflację swoich tokenów, niezależnie od warunków rynkowych. Token projektu Baby Doge Swap został wylistowany na giełdzie KuCoin osiemnastego kwietnia. Token Baby Doge został zestawiony w parze z U S D T. Wpłaty wspomnianego projektu są możliwe z wykorzystaniem sieci B I P dwadzieścia oraz E R C dwadzieścia. Sieć Juno została pomyślnie zaktualizowana do wersji Aurora czternaście w sześć minut i czterdzieści sekund. Platforma F X Hash dołącza do inicjatywy Tezos, która polega na rozwoju w kierunku wzmocnienia swojej generacji platform Web trzy. Założyciele uczestniczący w inkubatorze T Z A P A C Tezos mogą uczyć się bezpośrednio od zespołu tworzącego wiodącą platformę dla artystów i kolekcjonerów. Giełda Bitmart informuje o nadchodzącym listingu tokenów projektu S U I. Token S U I na Bitmart będzie można wpłacać od dwudziestego kwietnia, a funkcja możliwości handlu wspomnianymi tokenami zostanie udostępniona dwudziestego czwartego kwietnia. Więcej informacji o listingu tokenów S U I zostanie przekazanych w najbliższym czasie. Projekt Casper udostępnia swoje cotygodniowe podsumowanie. Casper Wallet jest już dostępny wraz z dodatkowymi funkcjami i bardzo intuicyjnym wyglądem. Dodatkowo informujemy, że została udostępniona wersja jeden kropka dwa kropka zero pakietu Casper P H P S D K. Ponadto przedstawiciele projektu Casper pojawią się na wydarzeniu Consensus dwa tysiące dwadzieścia trzy. Tokeny S U I nie pojawią się tylko na wcześniej wspomnianej giełdzie Bitmart. Tokeny tego projektu zawitają również na giełdę O K X, KuCoin oraz Bybit. Dzięki przeprowadzonej akcji polegającej na wejściu na wiele giełd, społeczność S U I w łatwiejszy sposób będzie mogła nabywać tokeny tego projektu. Binance zauważa, że podczas eksploracji świata kryptowalut użytkownicy najprawdopodobniej natkną się na terminy A P i A P R. Bardzo łatwo pomylić oba terminy i warto znać różnicę. Podstawową różnicą jest fakt, że A P, czyli roczna wydajność procentowa, obejmuje odsetki naliczane kwartalnie, miesięcznie, tygodniowo lub dziennie, podczas gdy A P R, czyli roczna stopa procentowa, nie obejmuje wspomnianych odsetek. Osoby zainteresowane tą tematyką odsyłamy do artykułu na stronie Binance Academy, gdzie ten wątek został szerzej rozwinięty.
Projekt Chainlink niezmiennie organizuje spotkania dla swojej społeczności. Tym razem okazję do nauki tworzenia smart kontraktów uzyskają mieszkańcy Berlina, Lizbony, Bostonu, Monachium i Londynu. Oczywiście osoby przyjezdne też są mile widziane na tych wydarzeniach. Informujemy, że Dash Core w wersji dziewiętnaście kropka zero kropka zero jest już dostępny. Wprowadzona aktualizacja zawiera nowe funkcje, poprawki błędów i dodatkowe ulepszenia. Szczegółowe informacje o przeprowadzonych zmianach wraz z wersją dziewiętnaście kropka zero kropka zero znajdziecie w serwisie GitHub. Przypominamy, że aktualizacja do tej wersji jest obowiązkowa dla wszystkich węzłów. Mamy dobre wieści dla społeczności projektu Alaska Gold Rush, a mianowicie token Karat zostanie wylistowany na giełdzie Gate kropka i o oraz na PancakeSwap. Listing w obu przypadkach został zaplanowany na dwudziestego kwietnia. Boba Guys, czyli popularna sieć kawiarni, tworzy program lojalnościowy dla użytkowników sieci Solana. Więcej o wspomnianym programie lojalnościowym oraz wpływie blockchaina Solana na poprawę poziomu obsługi klientów Boba Guys przeczytacie w artykule załączonym do tweeta. Tokeny X C A D są już dostępne w serwisie OnRamp. Już teraz kupicie tokeny X C A D bezpośrednio przy użyciu przelewu U P I bądź I M P S i otrzymacie tokeny na swój prywatny wallet. Binance z sukcesem zakończyło integrację tokenów U S D T na sieci Near Protocol. Wpłaty i wypłaty popularnego Tethera na sieci Near są już otwarte. Adres smart kontraktu U S D T na sieci Near znajdziecie w artykule załączonym do tweeta. Firma Hyperreal Digital, działająca w branży Metaverse, otrzymała grant od Fundacji Hebard na stworzenie platformy HyperDream. HyperDream będzie narzędziem wykorzystywanym do zaangażowania fanów zgromadzonych wokół postaci z branży rozrywkowej w środowiskach Metaverse. Dzięki HyperDream artyści, muzycy, celebryci i marki będą mogły wykorzystywać swoje zasoby cyfrowe do łączenia się z fanami w Metaversie. Technologia N F T dwa zero firmy Freeverse pozwoli Hypermodels ewoluować w czasie w oparciu o aktywność w mediach społecznościowych i zaangażowanie fanów. To zaangażowanie zostanie zamienione na nagrody, zarówno rzeczywiste, jak i te wirtualne. Wkrótce pojawi się wersja mobilna gry MetaShotter. Osoby, które nie są zaznajomione z tym projektem, informujemy, że MetaShotter jest realistyczną grą myśliwską, która wykorzystuje technologię N F T. Token LooksRare jest już dodany na Kanga Exchange. Token Looks został zestawiony w parze z U S D T. LooksRare to marketplace N F T zbudowany na sieci Ethereum. Użytkownicy tego serwisu otrzymają nagrody w tokenach Looks za handel N F T na tym marketplace. Klaytn zbliża się do całkowitego wdrożenia propozycji optymalizacji K G P sześć, która obejmuje reorganizację funduszu i wstępne wypalenie tokenów Klay. Serwis CoinDesk przygotował artykuł, w którym zostały przedstawione spodziewane zmiany w tokenomii tej kryptowaluty. Mysten Labs ogłasza nawiązanie współpracy z projektem Holiday, specjalizującym się w tematyce gamingu i technologii N F T. Projekt Holiday tworzy rozwiązania Play Now, Pay Later na sieci S U I. Wspomniane rozwiązanie pozwala na rozłożenie płatności w czasie bez konieczności uiszczania dodatkowych opłat.
Phantom składa gratulacje dla zespołu Solana Mobile z okazji wydania Sagi. Saga to sprzęt klasy premium stworzony specjalnie do obsługi Web trzy. Phantom podkreśla, że sprzęt stworzony przez Solana Mobile to wielka rzecz dla użytkowników, programistów i całego ekosystemu Solana. Phantom Wallet jest oczywiście dostępny na wszystkich telefonach Saga. Bitget Academy nawiązało współpracę z CryptoBabes, aby zorganizować serię wydarzeń edukacyjnych. Pierwsze wydarzenie z tego cyklu odbyło się piętnastego kwietnia w Toronto. Miejsca realizacji kolejnych eventów będą przedstawiane w najbliższym czasie. Aplikacja mobilna Uniswap jest już dostępna. W razie jakichkolwiek pytań zachęcamy do kontaktu z zespołem Uniswap pod adresem support at uniswap kropka org. Amerykańska Komisja Usług Finansowych Izby Reprezentantów opublikowała projekt ustawy dotyczący regulacji rynku stablecoinów. W środę odbędzie się przesłuchanie, w trakcie którego członkowie podkomitetu do spraw cyfrowych aktywów, technologii finansowych i integracji będą debatować nad postulatami zawartymi w dokumencie. Zawierający siedemdziesiąt trzy strony projekt ustawy zatytułowano Zrozumienie roli stablecoinów w płatnościach i potrzeba ustawodawstwa. We wspomnianym dokumencie założono przede wszystkim większy nadzór nad tym sektorem finansowym. Jest to następstwo upadku algorytmicznego stablecoina U S T stworzonego przez firmę Terraform Labs. Depeg tego stablecoina zapoczątkował katastrofę ekosystemu Terra, w wyniku której inwestorzy ponieśli straty o łącznej wartości czterdziestu miliardów dolarów. Ustawa nakładałaby na emitentów stablecoinów obowiązek utrzymywania rezerwy w stosunku jeden do jeden. Mogłyby mieć formę dolarów amerykańskich, bonów skarbowych z terminem do dziewięćdziesięciu dni lub depozytów rezerwowych rezerwy federalnej. Funkcjonowanie modelu takich kryptowalut jak U S D T od firmy Tether, U S D C od Circle czy B U S D od Binance zawiera się w przedstawionych w ustawie warunkach. W gronie osób, które w środę będą przemawiać w kwestii proponowanego ustawodawstwa, są S C S O, Circle Dante Dispert oraz dyrektor do spraw polityki Blockchain Association Jack Herwiński. Warto zwrócić uwagę na to, że do kwestii legislacji kryptowalut w końcu dopuszczono do udziału kogoś z tego środowiska. Wielokrotnie bowiem można było spotkać się z przypadkami, gdy o regulacjach cyfrowych aktywów decydują osoby zupełnie nieznające natury kryptowalut. Jeśli projekt zostanie przegłosowany w kongresie, to Rada Gubernatorów Rezerwy Federalnej zdobędzie specjalne uprawnienia do zarządzania niebankowymi podmiotami, czyli emitentami stablecoinów. Tego typu podmioty będą mieć nałożony dodatkowo obowiązek uzyskania odpowiedniej zgody organów regulacyjnych na działalność w Stanach Zjednoczonych. Niedostosowanie się do tego wymogu może skutkować grzywną w wysokości jednego miliona dolarów lub karą pozbawienia wolności do lat pięciu. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli materiał uznajecie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!